dziesięć ciekawostek na temat owczarków niemieckich. Pierwsza ciekawostka oczywiście dotyczy tego, że obecnie wiele osób uważa, że te psy zaczęły odbiegać od tego, czym miały być i one się zmieniły w sposób niekorzystny. I tutaj warto dopowiedzieć, że już doszło do takiego wydarzenia, ponieważ sto lat temu, w latach dwudziestych dwudziestego wieku, twórcy tych psów, ci, którzy stwierdzili, to znaczy wyznaczyli, jakie cechy spełniać ma owczarek niemiecki, wówczas już stwierdzili, że te psy się zmieniły w nieodpowiednim kierunku, że zatraciły te cechy takie jak chęć do pracy, jak odpowiednia wielkość i należy to zmienić. I tak właśnie się stało w latach dwudziestych ubiegłego wieku. Te psy zostały niejako przywrócone do tego stanu, jaki miał przyświecać owczarkom niemieckim od początku. Druga ciekawostka właśnie dotyczy tego, że my obecnie posiadamy dwie takie linie. To znaczy owczarki niemieckie są hodowane według takich, może nie dwóch standardów, ale wyłoniły się takie dwie linie. Linia wystawowa, w przypadku której oczywiście te psy muszą być sprawne, ale te zmiany, jeśli chodzi o ich wygląd, jednak są. I druga linia, linia użytkowa. Ta linia, która raczej jest tymi owczarkami niemieckimi, jakimi miały być to owczarki niemieckie od początku. Psy pracujące, psy służbowe, psy, które kochają pracę, są odpowiedniej wielkości, żeby ten zbyt duży rozmiar, zbyt duża masa nie zaburzała, nie powodowała problemów, na przykład właśnie w wykonywaniu pracy, nie umniejszała ich, może nie sprytowi, ale możliwością tych psów. Trzecia ciekawostka to coś, co dotyczy wyglądu, szczególnie tych psów, które są z linii wystawowych, ponieważ one nie tylko są cięższe, nie tylko są większe, one mają robić większe wrażenie, one nie muszą być tak sprawne. O, właśnie tego słowa mi zabrakło w ciekawostce wcześniejszej, wcześniejszej, ale tutaj chodzi o opadającą linię grzbietu. Kiedy spojrzymy na te psy, to obecnie jest to bardzo mocno coś, na co się stawia. Niestety doprowadziło to do tego, że te psy mogą mieć problemy ze stawami, mogą mieć szereg problemów właśnie wynikającej, wynikających z tych zmian, jeśli chodzi o ich budowę. No ale wszystko dla wyglądu i one mają ten grzbiet, te plecy, nie wiem jak to nazwać, opadające i no, troszkę to wygląda inaczej niż początkowo miało to wyglądać u owczarków niemieckich. Czwarta ciekawostka to jeszcze jeden podział na psy krótkowłose i długowłose. I przez większość czasu te największe organizacje uznawały tylko owczarki Krótkowłose, szorstkowłosych nadal nie uznają, a w dwa tysiące jedenastym roku, w styczniu dwa tysiące jedenastego roku doszło do uznania tych owczarków niemieckich długowłosych. Tak, one mogły być wystawiane, one mogły być hodowane, tylko że one były gorzej oceniane. No ale ktoś poszedł w końcu po rozum do głowy. Skoro już tak mocno zmieniamy psy, no to należy tą drugą grupę owczarków niemieckich wprowadzić, czyli owczarki niemieckie długowłose. Czy zostaną również uznane psy szorstkowłose? Nie wiem, ale tutaj należy to obserwować. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. I może w punkcie piątym troszkę cofnijmy się do historii, do końca dziewiętnastego wieku i do tego, że pewni ludzie w Niemczech stwierdzili, że należy stworzyć psa na podstawie już istniejących psów, wyszukując odpowiednie psy, krzyżując w odpowiedni sposób psa, który stanie się takim ideałem, jeśli chodzi o psy służbowe, czyli psy do policji, do wojska, do pracy. No oczywiście padło na owczarki i zostały stworzone właśnie owczarki niemieckie. Pies, który, którego głównym celem miało być właśnie pracowanie. Później oczywiście stróżowanie, bycie towarzyszem, jeśli chodzi o ludzi, ale tutaj głównym elementem miała być praca, inteligencja, posłuszeństwo, lojalność i taki właśnie miał być, ma być owczarek niemiecki. No ale tak jak powiedziałem w punkcie pierwszym, raz się od tego odeszło, teraz się od tego odchodzi, dlatego te owczarki niemieckie się troszkę zmieniły, chociaż nadal, jeśli chcemy, to możemy mieć psa, który będzie takim prawdziwym pracusiem, o czym często mówię, no i wtedy mamy takiego owczarka niemieckiego, jaki powinien być. No ale nie wszyscy z nas są w stanie wychować, zapewnić te wszystkie potrzeby, jakie posiadają te psy z linii użytkowych. Szósta ciekawostka to to, że niekiedy rodzą się białe owczarki niemieckie. Tylko że zostało to uznane już na początku, kiedy tworzono owczarki niemieckie, jako coś, co nie powinno mieć miejsca, no, może tak to nazwijmy, jako coś niemile widzianego. Dlatego są to psy, które no jednak nie są psami uznawanymi. Tutaj dzięki temu powstał biały owczarek szwajcarski, czyli owczarek niemiecki w białej maści. Pamiętajcie, że ten biały kolor w przypadku owczarków niemieckich to nie coś związanego z głuchotą, z innymi problemami, jakie mogą się u niektórych psów wiązać ta biała barwa. Nie. Po prostu ktoś stwierdził, że owczarek niemiecki ma być takiego i takiego umaszczenia. O umaszczeniu też dzisiaj będzie, ponieważ ono też jest przeróżne.
I koniec. Białe się nie nadają, białe są niefajne i tyle. Chociaż trzeba pamiętać, że przecież owczarek niemiecki to owczarek i białe umaszczenie w przypadku tych psów wśród pasterzy było promowane. Było czymś fajnym, ponieważ tutaj należy pamiętać, że były to psy, które były lepiej traktowane na przykład przez owce, były łatwiejsze, jeśli chodzi o ich zauważenie, jeśli chodzi o na przykład pasterzy. Więc tutaj to nie sprawiało kiedyś problemu, takiego jak przynajmniej dzisiaj. Kolejna ciekawostka dotyczy tego, że owczarki niemieckie długowłose z reguły są większe od tych owczarków niemieckich krótkowłosych. I tutaj mamy różnicę najczęściej kilku kilogramów. Te długowłose są mocniej zbudowane, są większe, są cięższe, chociaż krótkowłose też obecnie przyjmują bardzo duże rozmiary. Pamiętajcie, że dużo mówię o tej wielkości owczarka niemieckiego. Niektórzy mówią, że no on powinien być jak największy, on powinien być gigantyczny. Niestety jest to sprzeczne z tym, czym jest owczarek niemiecki, czyli z byciem psem pracującym. Pies pracujący ma pewne określone wymagania, jeśli chodzi o jego sprawność, jeśli chodzi o jego kondycję, jeśli chodzi o to, co potrafi zrobić. I tu spójrzmy na mistrza, czyli owczarki belgijskie, które ważą do trzydziestu kilogramów, ważą dwadzieścia kilka kilogramów i tam nikt nie mówi, że on będzie musiał być czterdziestokilkukilogramowym psem, ponieważ traci wiele cech, traci wiele możliwości wraz z wzrostem masy. Tylko że wiele osób obecnie uważa, że owczarek niemiecki ma wyglądać, no i wtedy oczywiście pies większy jest bardziej psem imponującym. Ósma ciekawostka dotyczy umaszczenia. Tak jak powiedziałem, oczywiście mamy tutaj te białe psy, które jednak nie są dobrze traktowane, ale to umaszczenie też może być przeróżne, ponieważ owczarek, owczarek niemiecki owczarkowi niemieckiemu, jeśli chodzi o umaszczenie, no nierówne. I możemy mieć oczywiście umaszczenie podpalane, jasno-szare, płowe, żółte, aż do takiego wręcz rudawego, czerwonawego podpalenia. Do tego mogą być śniade, czaprakowe, mogą być jednolicie czarne, jednolicie szare. Tutaj, jeśli chodzi o to ubarwienie, no są przeróżne, jeśli chodzi o, można powiedzieć, te psy ubarwienia. Chociaż jeśli spojrzymy na owczarki niemieckie, to raczej są to owczarki niemieckie podpalane, bardzo podobne do siebie, no, żeby owczarek niemiecki wyglądał jak owczarek niemiecki. Tak jak wspomniałem, przodkami owczarków niemieckich były psy, które zajmowały się owcami, były psami pasterskimi. Z tego obecnie zostało bardzo niewiele, chociaż tak, są wyjątki. Zdarza się jeszcze, z tego co słyszałem, że owczarki niemieckie są wykorzystywane jako psy pasterskie. No, można powiedzieć, zostały zastąpione przez inne psy, czy to border collie, owczarek australijski. To są psy, które stały się właśnie tymi psami pasterskimi i niejako wypchnęły te owczarki z tej funkcji.
Ale trzeba pamiętać, że przodkowie to były właśnie owczarki, psy, które miały charakteryzować się wieloma cechami, które odnajdujemy właśnie wśród owczarków niemieckich, czyli właśnie takimi cechami, które powodują, że ten owczarek niemiecki jest tak idealnym psem, jak no, mało który. A jeśli chodzi o drugi człon nazwy, niemiecki, oczywiście pochodzi to od państwa, z którego pochodzą te psy. Pamiętajcie, że po drugiej wojnie światowej to się troszkę zmieniło i były to psy, które były przez jakiś czas wręcz nazywane owczarkami alzackimi, żeby no, nie nazywać je w taki sposób, który jednak sugeruje pewne powiązania, które oczywiście się bardzo nie podobają. I tutaj w Polsce w latach pięćdziesiątych, no sześćdziesiątych, siedemdziesiątych dużo zrobiono, żeby ludzie się do tych psów przyzwyczaili. Oczywiście odpowiednie filmy, o których, o których chyba wiecie, jakie mi chodzi, ale konstrukcję zbudowałem, jeśli chodzi o zdanie. I są to psy oczywiście, które występowały w filmach i serialach. No i można powiedzieć, też dzięki temu te psy zdobyły popularność. Dziesiąta ciekawostka. Oczywiście tych ciekawostek mogłoby być o wiele więcej, ale ta ostatnia ciekawostka dotyczy tego, że to jest doskonały stróż, to jest doskonały pies stróżujący, tylko że z tych aktywnych. Wielu osobom się wydaje, że owczarek niemiecki to ten chodzący ideał, który nie będzie szczekliwy, który nie będzie sprawiał problemów, czy to nam, czy to naszym sąsiadom, ale należy pamiętać, że kiedy mówimy o owczarkach niemieckich, to są to psy, które są bardzo mm, aktywne w tym stróżowaniu, lubią szczekać i obszczekują dosłownie wszystko. Może już kończmy, żeby ten materiał nie był zbyt długi. Wiecie, że owczarek niemiecki to jeden z moich ulubieńców. Ogólnie doskonały pies. Pamiętajcie też, że to psy, które są psami wymagającymi, ale to są te psy, które kiedy im poświęcimy czas i uwagę, odwdzięczą nam się naprawdę genialnym charakterem, genialnym zachowaniem. To po prostu pies, który naprawdę jest psem idealnym. Bardzo Wam dziękuję za uwagę, dziękuję za wszelkie formy wsparcia, ocenianie, komentowanie, polecanie, spoglądanie na inne materiały, na inne kanały, linki w opisie, wspieranie za pomocą Patronite'a, postawienie symbolicznej kawy, komentarz z super podziękowaniem, funkcja wspieraj. Bardzo Wam za to dziękuję i oczywiście zapraszam ponownie.